Nazywam się Hildegarda Paleczny. Pochodzę z rodziny katolickiej, gdzie wpojono mi już w dzieciństwie, że Pan Bóg jest kimś ważnym. Tak też wychowywałam swoje dzieci. Mam ich dwoje. Kocham je mocno, syna i córkę Ewę. Ich także wychowywałam, jak najlepiej umiałam, ucząc szacunku do Pana Boga. Jej syn, a mój wnuk Max, chciał zostać księdzem. Czytał Pismo Święte i nawrócił się do żywego Boga w Jezusie Chrystusie. To zainspirowało jego matkę, a moją Ewę, do poszukania prawdy Bożej. Zaczęła uczęszczać w Berlinie do kościoła ewangelicznego, gdzie również się nawróciła. Ona świadczyła mi o Jezusie, o zbawieniu z łaski przez wiarę. Wyszukała zbór w Rabce, gdzie zamieszkaliśmy. Od ubiegłej wiosny osobiście zaczęłam swoje poszukiwania duchowej prawdy i zrozumiałam ofiarę krzyżową Jezusa. Pokutowałam z moich grzechów i podziękowałam Mu za dar zbawienia. Mam pragnienie, by służyć, mam pragnienie być posłuszną Jego poleceniu, aby przyjąć biblijny chrzest w imię Boga Ojca, Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego i służyć Mu do końca moich dni. Jestem też wdzięczna za pokój duchowy, jaki mam za moją ukochaną rodzinę, za chęć, jaką mi daje do wdzięcznej za to wszystko modlitwy każdego dnia. Chociaż Pan Bóg był mi zawsze drogi, to ostatnio jest mi bardzo bliski i chcę Go miłować całym sercem na zawsze.